Witam wszystkich. W jednym z postów padło pytanie, jak powinny być wyklejone fartuchy z EPDM-u. Powiem w ten sposób. Fartuch z EPDM-u powinien być przyklejony do konstrukcji okna w taki sposób, aby tworzył dwa elementy. Pierwszym jest hydroizolacja, czyli musimy go połączyć tak naprawdę z hydroizolacją, która istnieje. O, witam Cię, Jakubie. Powiedz mi, czy mnie w ogóle słychać? Daj łapkę, czy słychać dobrze? Ok, mam nadzieję, że tak. Słuchajcie, no to jeszcze raz wracamy do tematu tych fartuchów. Hydroizolacja. Fartuch EPDM tak naprawdę musi być przyklejony do konstrukcji okna, po bokach do ściany i do hydroizolacji, którą mamy na fundamencie. Co to jest hydroizolacja fundamentu? To jest ten dysperbit, ta czarna taka masa, która bardzo często jest przykryta dociepleniem tego fundamentu, więc bardzo ważna rzecz, musimy odsłonić tą hydroizolację na fundamencie, wycinając, tak jak właśnie w tym poście na zdjęciu było pokazane, podcinamy sobie ten XPS, który jest na fundamencie i fartuch doklejamy do tego dysperbitu, tak żeby nastąpiła ciągłość połączenia hydroizolacji i pozostałą część fartucha powinniśmy wypuścić już w tym momencie na to docieplenie, czy to na folię kubełkową, ale w każdym razie przed. Dlaczego? Ponieważ on ma spełniać drugą funkcję, funkcję związaną z odprowadzeniem wody opadowej przed docieplenie, a nie pomiędzy docieplenie a fundament. I teraz jak to się wykonuje? Wyklejamy sobie, robiąc pod ramą okienną, po bokach i na dole przyklejamy na przykład fartuch w połowie do tego fundamentu, a pozostałą część po tym dociepleniu wypuszczamy sobie już do ziemi, doklejamy tak samo do tego docieplenia po to, żeby woda nam spływała. Szczelność tego połączenia ma być zrobiona po całym obwodzie i ona ma chronić tak naprawdę, na przykład gdyby przyszła powódź, to woda nie ma prawa pod balkonem, pod drzwiami wejściowymi przedostać się do wnętrza domu. Dlatego musimy mieć ciągłość po obwodzie tego elementu zrobioną klejem. W przypadku, kiedy kleicie do progów w HS-ach, do progów w drzwiach wejściowych, warto używać fartuchy wyposażone na krawędzi w pasek butylowy, po to, żeby nie pobrudzić w tym momencie tego progu. Sam u siebie w domu, jak doklejałem sobie fartuch, nie miałem paska butylowego, używałem kleju i w tym momencie po dociskaniu tego fartucha na krawędzi automatycznie klej wyszedł na próg, no i pobrudziłem sobie ten próg, myślałem, że to łatwo usunę, a jednak nie. Dlatego warto mieć na krawędzi górnej, tam gdzie doklejamy do konstrukcji, pasek butylowy.
Klejem, na przykład typu Bostik, są różne kleje do fartuchów, doklejamy się do ściany po boku, doklejamy się do tego fundamentu i do hydroizolacji, robiąc ciągłość elementu tego uszczelniającego. Na środku, jeżeli jest to klinar, jeżeli to jest inne poszerzenie, robi się zygzak, który ma docisnąć nam ten fartuch, żeby pod ciężarem on nie spadł na dół. I pozostałą część fartucha wypuszczamy sobie już w tym momencie z delikatnym spadem, tak żeby woda spływająca po konstrukcji, przedostająca się, spływała nam do ziemi. Warto też dokleić, żeby wiatr nam w momencie, kiedy nie jest zrobiony jeszcze ten taras, czy kostka, czy jakiekolwiek rozwiązanie, które tam będzie, żeby w tym momencie wiatr nam tego nie podrywał do góry i nie ten. Czy macie jakieś pytania? Czy jest to w miarę zrozumiałe? Oczywiście tam padło pytanie, że inwestorowi się to nie podoba, że jest to nieestetyczne. Słuchajcie, to jest element montażu zanikający. Tak naprawdę my mamy osiągnąć cel szczelności i to jest kluczowe. No, a nie chodzi o to, że to ma być piękne, ponieważ bardzo często ten klej gdzieś na bokach będzie nam wychodził, nie będzie to ładnie wyglądało. No i kolejna kwestia to jest kwestia tego, że ktoś nie chce, żeby mu docinać do docieplenia, które ma na fundamencie. On może sobie je później na wierzchu jeszcze uzupełnić, dokleić na tym fartuchu, natomiast hydroizolacja, żeby miała ręce i nogi, ona musi być ciągła, czyli musimy dowiązać do tej hydroizolacji. Folia kubełkowa nie jest elementem w żaden sposób hydroizolacyjnym. Ona służy tylko i wyłącznie ochronie przy zasypywaniu w momencie, kiedy mamy docieplenie fundamentu tym XPS-em i kładziemy sobie folię kubełkową, ona ma służyć przede wszystkim do tego, żeby dystansować nam ziemię, ewentualny gruz, który będzie spadał, żeby nie uszkodził nam tak naprawdę, nie uszkodził nam tego docieplenia. I taka jest rola folii kubełkowej. Ona w żaden sposób nie jest klejona na styku, jest tylko zakładana jedna na drugą. Bardzo często nawet nie jest folia wyciągnięta do samej góry na całą wysokość. Zapraszam do nas na stronę hurtowni, gdzie możecie zobaczyć różne rozwiązania. Jest tam też ten opis, jak wyklejać fartuchy. No i przede wszystkim są same fartuchy w różnych konfiguracjach, o różnych szerokościach. Bardzo często klienci wybierają kaskadowo wykonanie fartuchami. Dlaczego? Bo fartuch możemy wziąć, zamówić sobie na przykład na pół metra szerokości z takim paskiem butylowym, ale wykorzystamy go tylko na parterze. A w momencie, kiedy byśmy sobie wzięli fartuch o szerokości 25 cm, dokleimy go na przykład ten dolny najpierw podcinając XPS i wykleimy go na XPS-ie, dokleimy do fundamentu i drugi, który nakleimy od góry na nim, będziemy mieli efekt dachówki, czyli woda będzie spływała po nich, nie będzie podciekało. I wtedy możemy wykorzystywać sobie fartuch na 25 cm Oczywiście w zależności od tego, ile tej wysokości jest do uzupełnienia, ale jednym fartuchem później na piętrze możemy się dokleić też do płyty tarasowej czy do balkonu, aby to połączyć. Dziękuję, tak na szybko w drodze zapraszam na spotkanie. Jestem w tej chwili w drodze na konwent koło Szczecina, więc mam nadzieję, że z częścią z Państwa się uda mi spotkać i porozmawiać osobiście. Do usłyszenia i do zobaczenia. Pozdrawiam.